Zawsze i na zawsze w meczach tenisowych. Naturalne jest, że jest zwycięzca i przegrany. Tutaj niekoniecznie ustalamy, kto wygrał, a raczej musimy mówić o powodach, które doprowadziły do zwycięstwa lub tych, które doprowadziły do porażki. Tutaj w tym filmie wyjaśniamy, że po meczu pełnym dramatyzmu Hubert Hurkacz pokonał Yoshihito Nishiokę wynikiem 3-6, 7-6, 4, 6-1. Polak był zmuszony zrobić sobie przerwę medyczną w drugim secie, a następnie mecz został przerwany z powodu deszczu. Porozmawiajmy o determinacji, determinacji i wyzwaniu. Dla Hurkacza turniej w Cincinnati jest drugim startem po kontuzji w Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Zajmuje piąte miejsce w Cincinnati. Teraz porozmawiajmy o meczu technicznie. Mężuś znów rozpoczął rywalizację w Cincinnati od przegrania seta. Widać, że Polak cierpiał na korcie od początku meczu z Japończykiem. Jego serwisy nie spełniały swojej funkcji, do czego przyzwyczajony jest 27-latek, a im głębiej wchodziliśmy w las, tym więcej widzieliśmy grymasów bólu po zagraniu naszego tenisisty. Problemy Hurkacza zaczęły się przy stanie 2-2. Japończyk wyczuł swoją szansę i miał pierwszą, a potem trzy kolejne okazje na tie break w tym meczu. Wykorzystał ostatnią i po swoim gemie serwisowym prowadził 4-2. W ostatnim gemie Hurkacz stracił jeszcze jeden serwis i całego seta przy stanie 3-6. Gdy w drugim secie wynik wynosił 1-2, Hurkacz poprosił o przerwę medyczną. A chwilę po wznowieniu gry nastąpił kolejny break. Tym razem z powodu deszczu. Ta przerwa była bardzo ważna dla Hurkacza. Hurkacz grał z większą pewnością siebie w pozostałej części drugiego seta i ostatecznie wygrał po tie breaku 7-6, 4. W trzecim secie Japończyk przegrał oba swoje gemy serwisowe i ostatecznie całego seta przy stanie 1-6. Prawda jest taka, że analizując mecz, musimy podkreślić nasze spostrzeżenia tutaj. Uważamy, że granie z kontuzjami jest niebezpieczne dla graczy, zwłaszcza w dużych turniejach, ale jasne jest, że coś jest nie tak, gdy spojrzy się na statystyki serwisu. Staje się dla nas jasne, że powodem są plecy, a nie kolano, co również ma sens, biorąc pod uwagę słabość serwisu. Niebezpieczeństwo polega tutaj na tym, że grasz z kontuzją, co może zakończyć twoją karierę sportową.
Inna obserwacja, która jest również bardzo ważna, to duch sportowy i nieodstępowanie od scenariusza. Odkryliśmy, jak Japończyk traci koncentrację i potrzebuje ogromnej dyscypliny. Widzieliśmy, jak Nishioka popada w stan szaleństwa, gdy rzuca piłki w stronę trybun, i z tego powodu otrzymał rzut karny od sędziego w formie przegranego meczu. Tutaj mówimy o potrzebie samokontroli i stabilności emocjonalnej. Gratulacje dla Polski i jej kibiców.